Zestaw 5 przez 1,5 mm mosiądz cyna. Waga 22 do 31 gram. Rozmiar 8,4 do 11,4 cm. Wykończenie przypominające satynę, cynowanie na jasno. W zestawie 5 sztuk. Oczywiście szczupak, sandacz, sum i inne. 5 sztuk. Każda inna waga, inny wymiar. W związku z tym inna praca. Spody satyna, ale z takimi ciemniejszymi paskami. Chętnych zapraszam.